Pamiętacie, jak wczoraj mówiłem, że mam dużo roboty i na pewno nie wyrobię się z pewnymi rzeczami? Jeżeli nie pamiętacie, to w opisie zostawię link do wczorajszego filmu. Tak czy inaczej, dokonałem cudu. Otóż wczoraj, nie dość, że napisałem wszystko, to jeszcze nagrałem całą część lektorską i zmontowałem podstawową wersję bez muzyki i większości efektów specjalnych. Sam byłem sobą zdziwiony, że wszystko się udało, a nawet nie spędziłem na tym całej nocy. Wszystkie swoje działania zakończyłem około północy, czyli dokładnie tak, jak zawsze to robię. Dzisiejszy poranek był za to, jakby to delikatnie ująć, ciekawy. Otóż dzisiaj była zaplanowana wymiana wodomierzy w godzinach między 9 a 10, zatem przed wyznaczonym początkiem oczekiwania postanowiłem skorzystać z toalety. To był błąd, ponieważ dosłownie chwilę później zaczął dobijać się rzeczony hydraulik. Ja byłem uziemiony, a nawet nie było jeszcze tej cholernej 9. Nadgorliwość jest zdecydowanie gorsza od faszyzmu, mówię wam. Tak czy inaczej sprawa się wyjaśniła w wyniku kilku rozmów telefonicznych i szanowny pan hydraulik wykonał swoją robotę. Tylko trochę zalewając nam łazienkę. Nowe wodomierze są dokładnie takie same jak stare, ale znam się na tym zdecydowanie za mało, żeby zdeterminować, po co oni właściwie wymieniają je co te kilka lat. Reszta dnia upłynęła mi pod znakiem spokojnej pracy i kończenia montażu filmu. W momencie, gdy wy oglądacie ten film, wrzutka z recenzją jest już prawdopodobnie w sieci. Ja mam jutro jej pokaz przedpremierowy, wy niestety musicie poczekać do niedzieli. Ja wiem, że aż palicie się do zobaczenia mojego najnowszego dzieła filmowego, ale spokojnie, wytrzymacie te kilka dni. Wierzę w was z całego mojego nerdowatego serca. To tyle ode mnie w ten niespodziewany piątek. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.